Witajcie kochani. Zostań w domu i ugotuj zupę. A dzisiaj mówię Wam jeszcze, że możecie oprócz tego zaparzyć zioła. Dobrze jest, kiedy macie w domu zapas niektórych ziół i dobrze jest znać delikatnie, chociaż trochę, ich lecznicze albo wspierające zdrowie działanie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć o zielu krwawnika. Bardzo ważne zioło, które zaliczane jest do podstawowych, wspierających usuwanie patogenu, kiedy Was on zaatakuje. Kiedy myślimy o Wei Qi i o tej energii obronnej, o której wspominałam Wam w perspektywie gotowania, w perspektywie robienia moksy na punktach, myślimy o tym, że Wei Qi walczy z patogenem, kiedy on nas zaatakuje. Dlatego, kiedy wirus, czy bakteria, czy jakkolwiek powiemy w medycynie chińskiej, wniknie nam wiatr, czy wilgoć i źle się poczujemy, możemy wypić pierwszą podstawową herbatkę ziołową, która pomoże nam usunąć z organizmu to, co powoduje chorobę. Ziele krwawnika jest właśnie ziołem, które ma działanie rozpraszające, jest chłodne, otwiera pory skóry w rozumieniu medycyny chińskiej. Ale na pewno znacie też działanie ziela krwawnika jako tego, który leczy wszelkie rany, wszelkie zranienia, zranienia wewnętrzne, zranienia zewnętrzne. Działa poruszająco na krew, polecany jest do wspierania pracy przewodu pokarmowego, żołądka, jelit, pobudza wydzielanie soków żołądkowych, jak również pomaga kobietom w ich problemach związanych z miesiączkowaniem. Dlatego pamiętajcie, że ziele krwawnika jest bardzo ważnym ziołem, które powinno być w każdym domu. Żeby je przyrządzić, wystarczy mieć porządny kubek z sitkiem, do którego nasypiecie około jedną łyżkę ziół. Ja bardzo często zioła mieszam, dlatego do ziela krwawnika z chęcią dodaję jagody goi, których działanie jest też niezwykłe. Może dzisiaj, żeby było kolorowiej, dodam kilka ziarenek jagód goi, bardzo ważnych ziarenek, owocków, które wzmacniają krew. I zaparzę te zioła, dodając gorącą, gorącą wodę. To zaparzenie będzie trwało jakieś 15-20 minut, by wyciągnąć potrzebne właściwości. Herbata gotowa. Polecam, byście pamiętali, że zioła mają bardzo duże znaczenie dla naszego dobrego samopoczucia. Parzymy ziółka dla odporności. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Kochani, pamiętajmy, że każda sytuacja zdrowotna i każdy problem zdrowotny wymaga konsultacji lekarza. Natomiast nasze działania i to, co chcę przekazać, to wsparcie, które może pomóc Wam lepiej się czuć i szybciej wyjść na prostą ze swoimi problemami zdrowotnymi. Ja zapraszam Was na konsultacje, które w trakcie kwarantanny prowadzę online. Również terapeuci Centrum Naturalnego Odżywiania i Terapii Orkiszowe Pola są do Waszej dyspozycji. Dlatego zapraszam na www.orkiszowepola.pl. Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich odcinków i subskrybowania naszego kanału Orkiszowe Pola. Jeżeli masz chwilę czasu, zapraszamy na naszą stronę orkiszowepola.pl, gdzie znajdziesz wszelkie informacje o edukacji, jaką prowadzimy dla Was. Wśród nich webinary. Zapraszamy do naszego sklepu Orkiszowe Pola online, gdzie możesz kupić potrzebne Ci do gotowania i zdrowego odżywiania produkty.